Siemano, jak wiecie, dawno mnie nie było. Niestety spowodowane to było przez crashe, które co chwilę dostawałem, ale skoro wróciłem, chciałem wam pokazać mojego duo Performance Cup z Mega Orbim, którym była nasza strona QL. Było mi bardzo miło, gdybyście zostawili suba z dzwoneczkiem i życzę wam miłego oglądania. Chodź do niego. O, mam go, mam go. Dostał 50? Full box, full box. Moje, moje.
Crack. Zero ma.
Teraz.
Nice. Dobra, muszę się. Daj jakieś macy. O, mam coś. Walę grzybki. Trzymaj górę.
Ty!
Ty, bo on nas zdejmie. O, 70 tylko. On mnie dobija. Chyba.
Daj masy, daj masy, daj masy.
Pat mac. C. Ja się sunę. Sun. On dostał 70 coś. On miał kewa full. <clears throat>
No nie chce mi się, mam takie lagi.
Dochodzi?
Proszę.
On na dół zbiegł.
Dobra, ja. A! No to nieźle, pewnie se zbiegł na dół.
Na dół zbiegł. No to na dół faktycznie.
26 white.
Nice.
Leży.
Nice. Ej, uważaj.
No chodź dołem, chodź, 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 chodź.
No to nice. Tylko ja dostanę zaraz od tych ciuli.
No chodź, no.
No idę. Musiałem się oglądać za sobą.
Tu jest trochę lipa, nie ukrywam.
No, tylko patrzcie na tą górkę, bo te śmiecie, one chciały nam coś zrobić za tą snajpę.
Aha, to. No tu gdzieś. Do góry.
DyWan, prezent. Trzymaj. Po drodze zahaczyłem o 10 cegły. Let's go. Walnę ja.
Ja walę, ja walę.
Dobra, no, no, no. S.
Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, chodź.
No idę. Snajpem. Ojej, śmiecie.
Musimy siedzieć.
Dobra, zostań, zostań, no. W dół, w dół, w dół chwycę.
Ja też coś widziałem właśnie. To tu, tu, tu. Dead, dead?
Na nas, na nas, na nas, ono.
Meta pompuje. White, 6 white. Tu, tu, tu. Dead, dead, dead.
Nice. Patrz. No nie, żeś trzymał to idealnie.
No, nie, dobra. <laughs> Co chłopaki, nie wiem, no. A! No to jest nice.
100? 100 tacy upo, co tu grają.
Ej, white, te, Syrena ma white, patrz, patrz tego tu.
Gdzie? Która? Ta?
White, no, dead. Full builda. Dead, white, dead, dead, dead.
Nice. Dobra, ja tam idę.
Nie, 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 nie idź, nie idź.
Chodź.
Dobra, no, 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 chodź, chodź.
Idziemy. To jest tam trochę lepszą pozycję miała. Trzy. Amo snajpa, amo snajpa, amo snajpa. Jest, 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 miała. Miała, da. Jaką pompę mieli?
Gotujemy, Rej, chodź! Ty jesteś debilem, chodź, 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 chodź.
No dobra. Bo ja mam zieloną tą szybką taką.
Chodź, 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 chodź.
12. Plecy dostajemy.
Hita. Dead.
Zostaw, zostaw. Nice. Jestem.
Tylko żeby tyrolką nie.
Ja mam ogólnie 0 killi, a ty masz 6.
Jest lipa, bo cofnij się, cofnij się. Tutaj.
No, wybuduj tu.
Bo tu tyrolkę mają.
A do zona ja bym przebiegł od razu.
No, jeszcze jednego za.
Ja walnę, ja walnę.
O, dostałem.
No dobra.
Chodź.
To ja ci zaraz następnego ja walnę już. Na niego, na nim. Albo na dół.
Nie, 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 na dół, na dół.
Ale żeś mi górę zabudował.
To jest na pewno nasze wszystko? No.
Tak, tak, tak. Pa, pa, dół, podejdź do mnie do boksa. Zaufaj. Tu, no. Czy patrzę? Ze snajpą.
A nie potrzebujemy killi.
Dobra, nie, nie. No nie, ale... Ej, patrz tego ziutka pod nami. On będzie leciał, jak Adam Małysz.
O, tu. Dostał 105.
Dobra, walę Fiza, lecimy. Ja walę Fiza.
No, no, dobra.
Otwórz, otwórz, otwórz.
Tu, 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 chodź. Nie, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij.
Gdzie, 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 gdzie?
Do przodu, do przodu.
A plecy dostałem.
A w boksie mam. O, jestem dead, jestem dead. Nice. 120, dead.
D, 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 D.
Się leżę.
Ja walnę Fiza.
Ej, góra nie nasza, postaw tu schody, postaw schody. No.
A, no to fajna góra to była. A, jeszcze tu był chłop, od góry. No to nice.
Wszędzie byli. 3, 4.
3, 4.
White. D, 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 D.
60, 100, 100. Ja mu dałem 100.
Tyrolka i za mną. Prawej.
Jestem z tyłu.
I ma trochę bardziej do prawej możemy tak. Tam i na tą tyrolkę idziemy. A tu są chłopy. Kurna. Patrzą się. O, patrzy się.
I może się podbudujmy do góry, nie trolka. Mnie dropują, śmiecie, dostałem 30. Nie, dobra, biję ich.
Tyrolka, tyrolka. Chodź.
To ja się podbuduję, ja się podbuduję.
Zaraz zeskoczę.
Mhm.
Tu, tu, tu.
Już nie mam, o, dostałem minus 80, nie wiem, ja mogę, chyba myślę.
Chillujemy, chillujemy, chillujemy. Chodź, chodź, chodź. O.
Kulkami?
A jeszcze nie, jeszcze nie. Także jak będziemy już. Dobra, już.
O, no i zużyłem jedną bez sensu. Ja już nie mam kulek.
Tą tyrolką, tą tyrolką, ja też nie mam. Tą tyrolką chodź.
Oho. O, już myślałem, że poniżej.
Dobra, chill. Ja idę pierwszy.
Lecimy?
Tak.
Woda wal. Nabijaj, nabijaj.
Znaczy tak, ale się nie bijemy.
24.
Chodź, chodź, chodź.
Może jeszcze jedno życie, co walnę? Aha.
Jest chill.
I ma fis. No i dostałem, ja walę.
Chill. 160.
Leć po prostu, nie bij się. Jesteś ze mną?
No, za mną, za mną.
A dostałem.
Chodź na dół, chodź na dół. Full na dół, chodź, chodź, jesteś ze mną?
Gdzie? Ta.
O.
Mam 0 kulek jakby co.
Dobra, ja też.
Ty! Albo dobra, chodź.
I lecimy.
Oj, dostałem.
Też. No po co oni... Jeszcze do zona mnie wypapciło.
Surża nie mają. O, my też nie mamy.
O, my też nie mamy. Ja walnę splesze. Bo ja potrzebuję.
Chodź do góry.
Dwa walę, co? I później fizem.
Below mamy, below.
Aha.
Musimy kogoś nawalić.
Mamy szabo.
No.
Ale wal. 26?
Dobra, chodź do góry, chodź do góry, chodź do góry, mega orbi, nie ma, nie ma.
A ja nie mam kulek, ja nie mam kulek.
O, no to zajebiście.
Ja walę fiza.
O. No i ginę, jestem dead, jestem dead.
Idę do ciebie, ja walnę splesza jednego.
Chill. Ho.
Jakby co mam 500 maca.
Jeszcze nie wal, nie wal, jeszcze nie wal, nie wal.
Ale, no dobra, teraz. I fiza walnę i lecimy.
Mhm, dawaj, dawaj, dawaj.
Albo, no. Otwieraj. Tu nok leży jakiś. 100?
Right.
Dead, dead, dead? Nokiem, nokiem.
Nice, idę, idę.
Nie miał, miał matco dużo. Chcesz? Łap całą cegłę.
Brika daj, brika daj.
Całą cegłę.
Lecicie. Czekaj.
Mhm, i lecimy do przodu. Ja nie mam kulek w ogóle.
Chodź, chodź. Aj, dostałem, no, zajebiście.
A ja mam bigi, jakbyś chciał.
Nic.
Nie mogę na razie do ciebie przyjść. Czekaj, nie mam jak. Idę teraz. Jestem.
Tylko to nie jest moje, chodź. Dawaj biga, dawaj biga. Ja ci daję medalion, masz medalion.
Łap. Oj.
O, przetarpuj jednego, bo... Przetarpuj jednego.
O.
I...
Walę fiza i lecimy. Ja ci później oddam medalion na dole.
Dobra, szybko.
Chodź w dół. Jesteś ze mną?
Ej, ja za bardzo dropłem.
Ja mam dobrą.
Ja idę do ciebie, idę do ciebie.
Łap, łap, łap. Czekaj, jeszcze jedną kulkę muszę doładować.
Nie, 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 niech się nie ładuje, nie, mam trzy, ja mam trzy, ja mam trzy. I te kulkami przelecimy? Jeszcze nie?
Mhm.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, ja ci daję medalion zaraz. Przed rotacją muszę ci oddać.
Dobra, nie, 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 po, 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 po.
Dobra.
Po. Do góry. A, dostałem pompę.
Oj. Ja też dostałem minus mocno.
To jestem dead, jak się nie mam No.
Ja walę Alfiza. Trzymaj.
Też wolę.
Dobra. To ja zostawię z 10, ja sobie 10 zostawię.
Oboje, oboje walimy.
Już ty wal, dobra?
No dobra, chodź, chodź, chodź.
Lecimy od razu.
Kulka, kulka.
Musimy wejść pod górkę.
A, dostaję.
Aj, no ja też.
Do góry trzeba wejść.
Ja chyba ci oddam ten medalion.
Chodź. Daj, daj.
Ja też walę 5.
Daj już, daj. Chodź do góry.
Jestem. Ja nie mam twardych w ogóle. Już, chodź.
Ja mam 400 metalu.
30?
Ja meda muszę zarapopnąć.
Mhm.
Pa!
Ja walę biga, ja walę biga.
A tu dropujemy, dropujemy, pa!
Ja walę biga!
A dobra.
Ej, gościu.
Ha.
Ja nie mam kulek już. Farmię, farmię.
Aha.
No co za debile. Krak.
Nice.
30 white.
Dead, dead? Ja mam 0.
Nice. Ja biorę matsy. Miał medy.
A, rzucił mnie, rzucił mnie. Zajebiście. Ja mam 3 medy, 3 medy mam.
Dobra.
Dobił mnie.
Ja mam jednego.
Wziął, wziął, wziął medy, wziął medy.
Tak?
No wziął. Tam jest solo chłop taki z medami, czarny.
Ten?
Nie wiem, nie widzę, bo mam kamerę dziwną.
Mam sporo matsa. Bo nie, jeszcze.
1v1v1, full house.
Mhm.
Idę, mój.
1v1.
Nice try. On będzie miał siłę medów, nie biegasz.
Ja muszę walić meda. Właśnie. On nie ma wciul.
Essa!
Get out! Czekaj, ja idę w tego jednego.
Nie, nie stój, nie.
A, dostałem z digla.
Stop, stop, na hita mój. Dead, dead, dead.
Mój też na hita. Dead.
Nice.
A prawy.
Dobra, uważajcie, uważajcie, bo teraz big call z mega Urbiego. Idziemy tam gdzieś idziemy.
Biegniemy? W stronę riftów imo? Gdzieś na rifcie się wybudować?
A gdzie są rifty? Nie, no ale to jest, tam będzie tyle ludzi.
Tu.
Ostateczna decyzja, idziemy na rifty czy nie?
Tak, wybudować.
Zabudowywujemy rift. A!
Nie, dobra. Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Ja mam rifta w wodzie.
A, widzę. A, dostałem snipe, jestem dead.
O. No to nice. Server spray.
No, serwer spraye, dostałem sniper.
Nie, dobra, ja chilluję. Nice. Żyję jednak.
Jestem dead, jestem dead, ja jestem dead.
Jak mnie nie będą.
Wychodź, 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 wychodź z gry, wychodź z gry, wychodź z gry.
Tak. No i on też ma pompę. Nie, dobra. 20 dostał tylko.
No i plec.
Nie chce mi się. Jestem dead.
Dead.
Nice.
Rezon.
Chce nas obić. On tu jest nad nami. Zdropował gdzieś. Na mnie. No ja walę, się wkopałem.
Ale fajne okienko.
Świetny pomysł z tym okienkiem! Świetny, kurwa! Ale nie, może.
Zamiast mini 55, ale 6 minisów wywaliłem jakby co.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, trudno.
Zamiast fiza.
Ja mam.
A, dostałem minus 50.
Chodź.
Musiałem grzybki, musiałem grzybki.
I chodź, szybki, chodź. O, no i ciul.
Oj, ja nie żyję, minus 160 dostałem. Muszę się wyleczyć bigiem.
Ja mam zonę.
Jeszcze we mnie schodzą chyba.
Ja mam zonę jak coś.
Walę meda, walę meda. Masz biga?
D, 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 d.
Bierz, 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 zabuduj. No nie mogę po to zejść.
Weź to, weź to.
Jedno. Jednego, bo musiałem przelecieć jeden do siebie.
Dawaj, dawaj.
Ej, zdropowałem do typów. 80?
A, ja wbiłem chłopom do boksa.
O to nice. Ja biegnę do przodu.
Zropuję w dół.
Co?
To.
A, no nice. Powinienem przeżyć.
Jestem z tobą, jestem z tobą. A, no to fajnie.
Jesteś? A, zdropowali mnie. Chodź stąd, chodź.
To ja trzymam.
Biegnij, biegnij. Biegnij po prostu.
To idę, idę.
Na razie. Jesteś ze mną?
To jestem, jestem. Ja, daj mi jeszcze.
Ja walę Alfiza, walę Alfiza.
No i ja popuję banankę. Chodź za nimi, chodź tu, chodź tu. Na dół.
No, dostałem kona. Ale żyję.
Będziesz ze mną?
No, powinienem być. Jestem, walę Fiza, walę Fiza. Albo podmieniam.
Nie mogę. O, da się, dobra, myślałem, że się nie będzie dało.
Walę, walę. Zostawię nam 10 na rotację, mam 10 Fiza na razie. I zaraz walniłem 3 rotacje, ala.
Dobra.
Już.
Pa tu! Stop.
Nie, nie bij, nie bij, nie bij. Musimy biec.
Dawaj, dawaj, wal.
Full, full, wale.
To chodź, chodź. 7.
Lecę do przodu. Jak Adam Małysz. Będzie leciał.
Medy podniosłem.
Ej, dostałem damage z wysokości. Na fizie.
To nie wiem, może na też tak jest.
Jesteś ze mną? A, no takie są lagi, że ja dostaję dropa nagle.
Dobra, cicho, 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 cicho.
Masz dwa medy.
Błagam. Błagam, cofnij się, błagam.
Prejgę, prejgę. Ejo, mini, mini, mini wal.
No, zajebiście. A, jestem dead, jestem, jestem dead, jestem dead, jestem dead.
To jesteś daleko bardzo.
Ja mam jeden HP równo.
Mhm. Jestem. Dostał 3. Krak 131. Jakby co.
Ja wywaliłem skrzydłami, uciekłem skrzydłami.
Dobra. Git. Jeden dostał 130. I skopcamy do tyłu.
Robię trika. Ja nie mam nic.
Możemy uciekać. Ja mam bandaże, jak chcesz.
No, oni się we mnie wbijają jak coś.
Gdzie jesteś?
W domu.
Tam? Dobra, jestem. Widzę, widzę. Tylko nie widzę tak, żeby obić. Czekaj, obiję, obiję. 65?
Da, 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 da.
Nice. Ten dostał 65. Bije się full.
Kewa ma.
Zaufaj, wylecz się, wylecz się.
Nie.
Zmieniłem. Jestem z nim dead.
Essa.
Ale to następne ja już będę fizował.
Nie. Chodź tu, dałem, dałem.
Lecisz?
Ty, to tu da.
Jestem git. Budujemy coś? Czy nie? O, w dupę, dostałem 100.
Ta, buduj, buduj, buduj.
Ja mam low. 100.
Mhm. Ha.
Ja już nie mam użyć, jakby co tych.
Mhm. Jest woda, jest woda, weź.
Nie, nie wziąłem jeszcze. No i dupa, zaklinowałem się.
A, dostałem pompę.
Zaklinowałem się.
Ja pompę dostałem.
Chilluję na razie.
Ja też.
Zaraz do siebie przyjdę. Spotkamy się w zonie, zamarkuj mi gdzie. Tylko.
Nie, nie mogę jakby. Dobra, tam gdzieś.
A, dostałem pompę! No nice.
Idę do siebie.
Zajstowałem tyle matca, ale żyję.
Nie mogę do siebie wyjść jak coś, nie mogę.
Ja do siebie przejdę, ja do siebie przejdę. Otwórz. Walę fiza.
Mhm.
Trochę nas wyleczę. Mamy dwa.
A, dropuję ich, dropuję. Rzucony, rzucony.
Crack, white.
Nie, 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 nie strzela mi, nic mi nie strzela, nic mi nie strzela jak coś.
A ja dostałem mocno, dostałem mocno. A nie, ty dostałeś mocno.
Nic mi nie strzelało, nic jak coś, obiecuję.
No.
Ja strzelam, a nie zadaję.
Dobra, wal, wal ty teraz, bo ja mam 50 użyć.
Chodź, chodź, chodź do mną.
Od no.
O kurno, do góry się pociągnij.
O, w dupę. Ja nie mam grzybków jakby, co?
O, to są jeszcze. Chodź, dobierz, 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 dobierz.
A dostałem. Jesteś?
Tak.
Gdzie?
Z tobą.
Ze mną? Leczę, leczę, leczę. Tak z 3, z 20.
Zaraz w górę lecimy. Chodź górę, chodź, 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 chodź.
Walnę wtedy. Dobra, nie, nie, nie.
Grzybek do góry.
Oho, jestem.
Moje? Full piece, full piece!
Nie bij się, nie bij się. No dobra.
Dobra, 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 to się uleczymy.
Jestem sam. A, no to fajnie, żeś mi zedytował tą podłogę.
Do góry wejdź, no sorry no.
Ej, dostał! Idziemy? Bierz. A, wziął to. Jestem z nim w boksie.
Ty się wbijaj do boksa.
Leży, leży.
Nice, nice.
Na wallu. Bierz, aj, skoczyli panie. Otwieraj, otwieraj.
Chodź, chodź. A, dostałem, jestem dead, jestem full dead, jestem full dead.
W boksie mam. Kolejnego. Otwórz.
Otwieraj, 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 otwieraj.
Ja walę. Dobra. Masz meda, masz meda, masz meda.
O, dzięki, dobra. Zaraz, zaraz, i tak nie mam.
Ja mam 200 maca, 200 maca mam.
O, piątkę jeszcze fiza mam.
Typ. Krak.
Jesteś ze mną?
Jestem.
Padam w załonie, padam w załonie.
Nie mogę. Nie, nie.
Żyję. Tarpuj, tarpuj jak możesz.
Walisz? Ja mam 200 maca.
Ej, tu postaw coś, postaw tu coś. No, dobra, ja tarpuję.
No, położyłem, położyłem.
Ty, ale co ty za boksy? Tu miałeś jednego zrobić, a nie dwa w to.
Dobra, chodź do przodu. Po prostu.
Ty!
Jesteś? Mam dwa buildy mam.
Masz, masz, masz.
Daj coś. I walę fiza i lecimy.
Dobra, cię tym fizem już. Chodź, tu są nasze tarpy, chodź.
Ciul. Jestem, jestem.
Kopię to.
Okej? Dobra, nie.
Chodź tu, chodź tu. A, to jest, no.
Chodź do przodu.
Ho. A, dostałem pod wall.
Jestem, mam git, mam git.
A, jestem dead, jestem dead. Idę do ciebie, idę do ciebie.
Ja jestem git. Ja ci... Oj.
Zniszcz tego koło, ty.
Ja nie jestem git. Nie jestem git, bo mam... Podmienili tu.
A, mam typa w boksie. No, jestem dead. Minus 100 ma, minus 100 jak coś, minus 100.
Dobra. Ej, mam maców dobrało mi. Dużo w miarę.
Loa ma jak coś ten typ tam. Top 7 masz dopiero, top 7, jedno duo.
Ta, ta. Maców ile? Yo.
Jedno duo, jedno duo, jedno duo. Na medy grasz.
Ja zaraz gram na medy. No. Tutaj dojdę tylko i gram na medy.
Dostałem heala? A, to mi nic nie dało.
Tak. Dobra, ostatni.
Jak najdłużej, jak najdłużej, jak najdłużej.
Tak.
Jeszcze nie, jeszcze jedno.
Już, już.
Jeszcze dwa, jeszcze dwa. Graj full, graj full. Do końca.
Tak? Mówisz?
Do końca siedzisz. Nie mają jak cię nawet sfukejować za bardzo.
No to tu zostaję już.
Otwórz ścianę!
Nie no, zostaję.
No to już zwaliłeś. Pod top 2 grasz.
Tak. Otworzę zaraz coś.
Otwórz tę ściankę, otwórz, ale tam po prawo.
Tam. I idę w tą stronę. Tutaj coś jest? Nie ma.
Muszę szukać czegoś. I mam może coś znajdę. Skopcaj mega durbit. Może mnie nie zabiją. S top 3. Top 2.
Top 2!
S.
Nice.
A, tylko za mało brimstone.
No, więcej, pewnie ma więcej, no.
Ile ma? Ile ma dobici?
130.
Uuu, lala.